Witam wszystkich serdecznie. Chcę pokazać, gołąbki latają. Zgoniłem teraz. Tam są Budapeszty. Tu są murzyny. Razem je ganiam, uczę je razem latać. Czaposzy dzisiaj nie, nie chcę wypuszczać, bo to idę tam trochę. Yy, yy, będę tam żarówkę, coś tam przemieniał trochę w prądzie, będę się bawił, bo tam chcę trochę przerobić. Wystraszę je pewnie i chyba że później je wypuszczę. Tu murzynki pięknie wywijają. Tu część siadła już tych Budapesztów, tych takich słabszych. Widzę, tutaj siedzi. Ile ich jest tylko? Dwa, cztery, siedem sztuk. Siedem sztuk tu siedzi. No ale to co mówię, to są te. I tu jeszcze jeden taki chce zaraz usiąść. O. Z dziesięć jest takich późnych młodych. One są słabiutkie. Nie wiem, czy je nie zabiorę gdzieś indziej, albo, albo je zamknę gdzieś, albo oddam komuś, bo zamłodziaki są takie. Latają, ale zaraz siadają. Trochę porozwalane tutaj. Lata dwa, cztery, no ze trzydzieści lata tak sobie bokiem. Tu murzynki bardzo ładnie dają. Najlepiej to mi latają jednak pierwsze czaposze jednak. Myślałem, że od murzynów, ale nie, czaposze lepiej mi latają. Czaposze, później murzynki i na końcu Budapeszty. No ale już nauczyłem je razem latać, już jak się złapią zaraz, to będą razem. Dobra, na razie pauza, niech tam polatają trochę. Zobaczymy, jak się złapią. To wam pokażę, jak fajnie wygląda, jest ładna paka. Słuchajcie, jastrząb wali. O, jest tutaj, atakuje. Zobaczymy, czy coś złapie. Goni. A, murzyna nie złapał. Ale wraca jeszcze raz. <laughs> A, skubany. Rozbiły się. Ale atak. Czekajcie. Co sobie upolował? Murzyna tamtego z tyłu. Dobra, zobaczymy. Nie, odleciał teraz, dalej poleciał. Tu wystraszone siadają gołębie. Nie, wraca skubany. Na Budapeszty poszedł tam dalej.
<laughs> Siadają wystraszone biedne. Nie, to są dwa. Kurde, tam u góry też do murzynów dolatuje. Też się tam gania, ale murzyny się trzymają razem. Budapeszty rozbił. Gdzie on jest teraz? Tu murzyny pikują na całego, na dół. A jest, dobra, widzę tego. Podkręca. Murzyny chce tamte rozwalić. No widzę go, widzę go, tam jest. Bardzo wysoko jest i tam są, a tam murzyny są i on je... No dobra, zobaczymy, gdzie są Budapeszty. Tu są murzyny. A Budapesztów, a Budapeszty są tam daleko, het het. O kurde, poszły sobie dalej kawałek. Tam Budapeszty są. Po prawej stronie od lampy tam migają tak. O, no dobra, zobaczymy co. Czekajcie, bo tu palec przeszkadza, dobra. Nic nie widać, nic nie widać. Gołębie latają, porozbijane. Dobra, niech na razie, niech to siądzie, zobaczymy albo za chwilę. Dobra, Budapeszty tam przyleciały, widzę. Tu są jeszcze murzyny. Dobra, złapał, już widzę. No, leci. Złapał jednego gołębia. Dobra, coś złapał. Nie wiem co, ale złapał. Podleciał jak na stołówkę. No, jak myślałem, że coś złapie. Nie wiem co, pewnie jakiegoś Budapeszta słabego. Albo murzynka słabego. <laughs> ale, ale już jednego mniej. Leciał normalnie, tak spokojnie ten gołąb. Od tyłu mu zaleciał i go normalnie złapał sobie. Bez żadnej ściganki, bez niczego. Ajejku. I poleciał już z nim tam. Tam u góry jeszcze bardzo wysoko jest pełno gołębi. Tam murzyny są, te Budapeszty są wysoko. Dobra, niech sobie murzyny siądą.
Ojejciu, ojejciu. Jednego mniej, no trudno. Dobra, one teraz siądą, są wystraszone i trochę latały. I też niedługo, ile tam, z dwadzieścia minut. No, mogłem policzyć te murzynki, no ale trudno, w nosie tam. Co by nie było, na moich oczach wziął, jednego mniej. Budapeszty tam, zobaczcie, są bardzo wysoko. Trochę porozbijane. Dobra. Jastrząb nakarmiony. O, już widzę, że tutaj Mikula je coś. Jeden samczyk. Leciutko. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Tu pikują, w dół siadają. Dobra, muszę ponalewać jeszcze wodę. Nie wszędzie nalałem. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego filmu. Ojejciu.